Yo, siemano, zabieram Was na trening push, kacze rady, czas start. Generalnie nagrywałem filmy mówione i tak dalej, po prostu taki live trening wprost z siłowni, tylko że muzyka jest w chuj głośno i bez mikrofonu zewnętrznego, krawatowego jest to po prostu mnie kompletnie nie słychać, także film w aucie, jestem dosłownie po treningu i tam sobie zapisałem mniej więcej, co powiedziałem i tak dalej, także lecimy z tematem. Fronty, ćwiczenie, które się albo kocha, albo się tego nienawidzi. Ja aktualnie zrobiłem je po jakimś pół roku, albo i dłużej, może nawet roku. Aktualnie dzisiaj się w nim zakochałem, ale jak je robiłem, to tego nienawidziłem. Jest to ćwiczenie mega obciążające układ nerwowy. Mocniej angażujemy tutaj brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, dodatkowo ręce, większa stabilizacja, większe rozciągnięcie jest wymagane, także większy nacisk na sprawność. Ale jak ktoś robi, zaczyna i tak dalej, to jest ćwiczenie naprawdę świetne. Jest dużo do nauczenia, więc jest w czym się zakochać.
Wyciskanie hantlami. Zmieniłem wyciskanie sztangą szeroko na wyciskanie hantlami. Dlaczego? Już tłumaczę. Wyciskanie sztangą jest mi ciężko zrobić samemu, w szczególności jak nikogo nie ma ze mną. Mam problem zdjąć tą sztangę, po co mi się ręce mam albo za nisko na pierwszym, albo za wysoko na drugim. Więc żeby bardziej zaangażować klatę w szerokim rozstawie, to przeszedłem na hantle. A ławkę poziomą sztangą robię w wyciskaniu wąsko, angażujemy tutaj trochę triceps z pauzą. Dlaczego z pauzą? Wtedy angażujemy mocniej klatę, a nie tak chamsko odbijamy. Dobra, teraz lecimy na wyciskanie wąsko.
Wilted body slowly covering the light. Pull the trigger every night to stay alive. Hope is wishing, but you're running out of time. If I could only, only read your mind. Read your mind. Read your mind. If I could only, only read your mind.
Wznosy bokiem na wyciągu. Dlaczego na wyciągu, a nie na hantlach w wolnym ciężarze? Ostatnio wrzuciłem materiał, że wznosy bokiem siedząc są fajne. Są mega fajne, ograniczamy to bujanie, ale jeszcze robiąc stojąc na wyciągu, no już nie ma za bardzo jak zabujać. No można pobujać, aczkolwiek jest ten wymuszony tor ruchu, także dla osób, które nie potrafią na rozpoczęcie nauki wyciskania wąsko, jak polega ten ruch, to fajnym ćwiczeniem jest wznosy bokiem na wyciągu.
If I could only
Generalnie to jestem dekiel, bo ostatnio, no widzieliście sami, filmiki z treningów są chujowej jakości. Dlaczego? Bo wpada po prostu światło na McFita. I narzekałem, że kupiłem sobie za mały statyw, tylko że jego się da rozsunąć raz, dwa, no w każdym razie trzy rozsunięcia, więc jest wyższy jakiś metr. A ja myślałem, że się nie da i jestem kurwa deklem, także w połowie treningu przez przypadek jakoś mi się to odhaczyło i rozsunęło, więc kacze rady.